Zdjęcie familijne ani rodzinne. Jest to zdjęcie z mistrzem grupy czwartej, z drużyną Polski. Brawo! Panie trenerze, zwracam się do trenera Górskiego. Czy przewidywał pan taki obrót sprawy?
Nie zupełnie, no ale stwierdzam, że nasz zespół był niedoceniany w kraju i za granicą. I może dlatego sprawiliśmy taką niespodziankę.
Ja tu chciałbym w ogóle podziękować wszystkim kolegom, trenerom, szkoleniowcom, którzy nas tak przygotowali do tych <clears throat> trudnych meczy. I uważam, że w dalszym ciągu będziemy walczyć i wynik zawsze stoi otwarty.
Oczywiście Włosi byli faworytami tutaj w ogóle całego turnieju Mistrzostw Świata całych, prawda? I tutaj było raczej, uważam to za wielką niespodziankę, a że prawie odpadli z nami, to jest oczywiście nasz sukces.
Tutaj miał pan, powiedzmy sobie szczerze, cztery pozycje i z wszystkich padły bramki. Czy jest to jakaś sprawa no, koncentracji, powiedzmy tej atmosfery na boisku panująca, panie Grzegorzu?
No na pewno tak. Poza tym mamy bardzo dobry chyba zespół pod względem, ja wiem, koleżeńskim. I dużo kolegom zawdzięczam, że spokoju nabrałem w ich towarzystwie i jestem bardzo zadowolony. Żeby tylko tak dalej była taka atmosfera.
Drugi raz, redaktorze, mamy możliwość spotkania się w tak gorącej atmosferze, to znaczy raz na Wembley. I nie wiem, czy sobie pan przypomina, że tam powiedziałem, że no, panie redaktorze, to jeszcze nie wszystko, to jeszcze nie jest to ostatnie słowo. No i teraz by się chciało to samo powiedzieć. Że to jeszcze nie wszystko.
A może powtórzyć? Aha, tak, że to jeszcze nie wszystko.
Powtórzyć, tak. Jeszcze nie wszystko.
Tak. Proszę państwa, jeszcze raz brawa dla wszystkich zawodników.